Młode wypuszczone. Godzina 9:30 rano. Tam są wysoko, daleko. Zrobię przybliżenie. A, tam patrzę jak. Mleko, mleko Przemek, bardzo dobre jest. Dobra rzecz. 2-3 razy w tygodniu to wystarczy w zupełności. I tak super, że... A nie widzę, ja tam po prostu za... A poleciały tam z tyłu. Już ich nie ma wiadomo. Zrobiły kilka okrążeń i wydarły. Tak to właśnie wygląda. Tak dzień w dzień. No nie widać ich w powietrzu. Polecam. Przemka mleko, magik. Naturalne mleko, a robotę robi. Nie ma, poszły. A tylko zakrążyły. Nisko poszły i tak widać nie ma na niebie. A, pokażę tak w koło, ale nie ma nigdzie. Dobra, Przemek, pozdrawiam. Zdrowie jest najważniejsze w hodowli. I polecam jeszcze raz mleko Przemka Kulbackiego. Bardzo super. Tak jak mówiłem, 2 do 3 razy to już, jak już 3 razy to już jest dosyć. 2 razy to już jest super, a trzeci raz to już w zupełności wystarczy. Dobrze, dziękuję, pozdrawiam.